Panie prezydencie, jak ocenia pan konferencję?
No ja myślę, że dla miasta Oświęcim to ważne wydarzenie. Przecież jesteśmy miastem pokoju, jest to nasze zobowiązanie, żeby działać aktywnie na rzecz właśnie praw człowieka i pokoju. To, co powiedziałem też, że nie tylko Oświęcim jest miejscem pamięci, ale ważne, żeby z Oświęcimia wypływały właśnie te pozytywne sygnały, te wartości, które powinny być respektowane w współczesnym świecie, czyli właśnie tolerancja, respektowanie praw człowieka, akceptacja niekiedy inności też, bo to powoli zrozumienie innych. O tym dzisiaj żeśmy rozmawiali i myślę, że taka właśnie rola Oświęcimia jest, by stąd wypływał ważny głos nie tylko w przestrzeni krajowej, ale międzynarodowej.
Czy z tekstu deklaracji jest pan zadowolony? Wiem, że wnosił pan uwagi.
No tak, wnosiliśmy uwagi dotyczące też tu pewnej, nazwijmy to, prawdy historycznej dotyczącej historii miasta Oświęcim i też tego okresu związanego z drugą wojną światową. Te uwagi zostały w większości uwzględnione. Oczywiście też tutaj w podsumowaniu, w tych konkluzjach też zwracaliśmy uwagę tutaj na pewne możliwości zarówno ze strony też miast, jak i poszczególnych polskich, ale też i odpowiedzialności tutaj wielu krajów Europy Środkowej na rzecz działania, na rzecz prawa człowieka do pokoju. No i myślę, że ostateczne przyjęcie tego dokumentu pozwoli pracować dalej tutaj Stowarzyszeniu Hiszpańskiemu na rzecz wypracowania projektu tej deklaracji ONZ-u dotyczącej praw człowieka do pokoju, która zostanie przedstawiona na Generalnym Zgromadzeniu w Nowym Jorku w 2014 roku.
Uważam, że konferencja zakończyła się sporym sukcesem, ponieważ przygotowaliśmy jednoznacznie brzmiącą rezolucję popartą przez grono ekspertów z kilku krajów Europy Wschodniej, w tym znaczący udział ekspertów polskich, przedstawicieli miast dla pokoju. I ta deklaracja może być poważnym wzmocnieniem wszystkich tych wysiłków, które są w tej chwili organizowane dla uchwalenia tej ważnej deklaracji zawierającej prawo człowieka do pokoju.
Tak, oczywiście, była bardzo udana. Miejmy nadzieję, że będzie promowana dalej.
Jak podoba się Oświęcim? Czy pani pierwszy raz u nas w Oświęcimiu?
Nie, byłam 15 lat temu w Oświęcimiu. Właśnie oglądałam też obozy zagłady. I teraz jestem drugi raz. Bardzo pozytywnie się zmieniło przez ten okres.
A skąd pani jest, jeśli mógłbym spytać?
Z Warszawy. <laughs> Z Warszawy.
Biblioteka się podoba?
Tak, piękna, piękna. Świetne inwestycje. Widać, że jest super gospodarz.